Na równinach Serengeti największymi i najbardziej dominującymi drapieżnikami lądowymi są bezsprzecznie lwy. Te potężne kotowate mogą dorastać do długości równej dwóm ludziom położonym na ziemi, a największe osobniki mogą ważyć tyle, co dorosły niedźwiedź grizzly, drugi co do wielkości żyjący drapieżnik lądowy. Oprócz ogromnych rozmiarów, lwy słyną również z gracji i inteligencji, które pomogły im zapanować nad rozległymi sawannami. I podobnie jak ma to miejsce dzisiaj, wiele lwów z przeszłości również było ogromnym zagrożeniem. Lecz spośród wszystkich, które pojawiły się i zniknęły na przestrzeni dziejów, jeden wyróżnia się w szczególności. Nie tylko przewyższał rozmiarami współczesnego lwa, ale był również największym kotowatym, jaki kiedykolwiek żył. A był to lew amerykański. Paleontolodzy dowiedzieli się o jego istnieniu już na początku XIX wieku, gdy fragmenty czaszki zostały odnalezione w stanie Mississippi. Już wtedy było jasne, że był to jakiś rodzaj kotowatego, a konkretnie uznano, że należy do nowego gatunku w obrębie już znanego rodzaju Felis, do którego należy m.in. kot domowy. Jednak dzięki późniejszemu napływowi nowych okazów lwa amerykańskiego paleontolodzy doszli do wniosku, że przypomina on bardziej większe koty i przenieśli go do rodzaju Panthera, który obejmuje 5 żyjących dziś gatunków: lwa, tygrysa, jaguara, lamparta i irbisa. Szczególne znaczenie dla tej klasyfikacji miał współczesny lew, ponieważ paleontolodzy uznali, że to właśnie z nim lew amerykański ma najwięcej wspólnego. W rzeczy samej oba gatunki były tak podobne pod względem budowy ciała i swoich cech, że początkowo uznano lwa amerykańskiego za nowy typ lwa i sklasyfikowano go jako podgatunek, nadając mu nazwę naukową Panthera leo atrox, a następnie powstała też jego potoczna nazwa, czyli lew amerykański, która nawiązuje oczywiście do miejsca występowania. Jednak podobnie jak w przypadku Aenocyon dirusa, tego słynnego, podobno wskrzeszonego gatunku, który niby jest wilkiem, ale nie do końca, okazało się, że lew amerykański też tak naprawdę nie był lwem. Badania wykazały, że mimo wielu podobieństw oba stworzenia są zbyt różne, by zaliczyć je do tego samego gatunku. Różnice te obejmują masywniejszą budowę lwa amerykańskiego, brak wykształconej grzywy, proporcjonalnie dłuższe nogi i unikalny kształt czaszki. Mimo to pozostał on członkiem rodzaju Panthera i otrzymał nazwę naukową Panthera atrox, co oznacza okrutną panterę. Jest to odniesienie do jego drapieżnego uzbrojenia i ogromnych rozmiarów. Badania, które ujawniły jego prawdziwą naturę, postawiły również pytanie, czy to na pewno lew jest jego najbliższym żyjącym krewnym? Niektórzy twierdzili, że może to być tygrys albo jaguar. Te teorie jednak zostały obalone, gdy analiza DNA potwierdziła, że rzeczywiście to lew ma do niego najbliżej. Analiza DNA wykazała również, że lew amerykański najprawdopodobniej wywodził się z wczesnej populacji lwów jaskiniowych, która około 340 tysięcy lat temu, w Plejstocenie, została odizolowana na południe od północnoamerykańskiego lądolotu.
Ustalono również, że ostatni wspólny przodek lwa amerykańskiego i współczesnych lwów żył od 500 tysięcy do 1,9 miliona lat temu. Z biegiem czasu lew amerykański nie tylko stał się odrębnym gatunkiem, ale również osiągnął niewiarygodne rozmiary. Paleontolodzy szacują, że dorosły osobnik był przeciętnie o 25% większy niż lew afrykański. Jednak niektóre osobniki były rzecz jasna jeszcze większe, ponieważ gatunek ten wykazywał dosyć spory dymorfizm płciowy i ogólnie wahania rozmiarów. Większe samce zwykle ważyły od 350 do 420 kg. Przy takich rozmiarach przewyższa on wszystkie dzisiejsze żyjące koty i stanowi poważnego kandydata do tytułu największego kota wszechczasów. Tylko Smilodon i Panthera fossilis mogą z nim konkurować pod względem wielkości, przy czym Smilodon ma przewagę, osiągając maksymalnie 470 kg, czyli więcej niż przeciętny dorosły niedźwiedź polarny. Jednak nie ma to większego znaczenia, ponieważ nowe okazy znalezione w 2012 roku ujawniły, że wyjątkowo duże lwy amerykańskie mogły przekraczać rozmiary zarówno Smilodona, jak i Pantery fossilis. Obecnie szacunki wykazują, że te gigantyczne osobniki mogły ważyć około 523 kg. Przy takiej masie nie tylko ważyły więcej niż 8 dorosłych ludzi, ale również są uważane za największe kotowate, jakie kiedykolwiek istniały. To czyniło go jednym z najgroźniejszych drapieżników swoich czasów, a niestety dla stworzeń żyjących obok niego, jego ogromne ciało wcale nie spowalniało go tak bardzo, jak można by się tego spodziewać. Solidna budowa kości i długie nogi pozwalały mu zachować dużą szybkość. Nawet ostrożne szacunki wskazują, że potrafił biegać z prędkością ponad 48 km na godzinę, co czyniło go szybszym niż jakikolwiek człowiek i porównywalnym pod względem szybkości do guźca. Mimo tak dużej prędkości przypuszcza się, że lew amerykański polował głównie z zasadzki, a nie poprzez długodystansowe pogonie za ofiarą. I urządzając te zasadzki najprawdopodobniej zabijał swoje ofiary za pomocą ostrych, chowanych pazurów i śmiercionośnego ugryzienia, o czym świadczą odnalezione szczątki, takie jak na przykład Blue Babe, zamrożony bizon stepowy, u którego odkryto głębokie rany po pazurach i ślady ugryzień odpowiadające tym, które mógłby zostawić lew amerykański. Ugryzienie tego lwa było szczególnie brutalne. Jak na kota miał wyjątkową siłę dzięki ogromnej i masywnej czaszce. Umożliwiała ona wbicie jego 10-centymetrowych kłów w ciało ofiary z siłą około 126 kg na centymetr kwadratowy, co czyniło jego ugryzienie prawie trzykrotnie silniejszym niż u współczesnego lwa i sześciokrotnie mocniejszym niż u Smilodona, który miał stosunkowo słabe ugryzienie ze względu na swoje bardzo delikatne kły. Ogromna siła lwa amerykańskiego potwierdzona została także przez odnalezione przez nas ofiary, takie jak wyjątkowo pechowy wilk szary. Ten konkretny osobnik znalazł się w szczękach lwa amerykańskiego w pobliżu słynnego La Brea Tar Pits w Kalifornii. Jakimś cudem przeżył atak, ale nie wyszedł z niego bez szwanku. Siła ugryzienia kota przecięła jego prawą kość udową na pół, odrywając dużą część nogi i idealnie ukazując brutalną siłę tego drapieżnika.
Lew amerykański nie był jednak tylko napakowanym brutalem. Wydaje się również, że cechowała go dość wysoka inteligencja, na co wskazuje duża pojemność puszki mózgowej oraz fakt, że wiele współczesnych gatunków z rodzaju pantera uznawanych jest za wysoce inteligentne. Dalsze dowody pośrednie na inteligencję lwa amerykańskiego pochodzą z analiz starożytnych pułapek smołowych rozsianych po całych Stanach Zjednoczonych. Przez tysiące lat plejstocenu różni roślinożercy wpadali w te pułapki, przyciągając za sobą oczywiście drapieżniki. Co ciekawe, mimo że lew amerykański był jednym z najliczniejszych drapieżników swojej epoki, bardzo rzadko odnajduje się jego szczątki w takich miejscach, podczas gdy jego współcześni rywale, tacy jak wilk straszny czy smilodon, występują tam bardzo często. Skłoniło to paleontologów do przypuszczenia, że lew amerykański był od nich nieco bardziej inteligentny i wiedział, że może warto sobie odpuścić. Poza inteligencją uważa się, że lew amerykański dzielił ze współczesnymi krewniakami również inne przydatne cechy, takie jak wyostrzony wzrok, węch oraz słuch. Jeśli chodzi o słuch, paleontolodzy uważają, że potrafił wychwycić dźwięki dochodzące z odległości ponad 1,5 kilometra. Jego węch mógł być nawet jeszcze lepszy. Niektórzy sugerują, że był w stanie wyczuć zapach ofiary oddalonej o kilka kilometrów. Dzięki tym przydatnym cechom oraz ogromnym rozmiarom lew amerykański był przerażającym drapieżnikiem, zdolnym do polowania na cały szeroki wachlarz ofiar, w tym jelenie, konie, wielbłądy, tapiry, pekari, gryzonie oraz bizony stepowe. Te ostatnie wydawały się być jego ulubionym pożywieniem, ponieważ odnotowano wiele przypadków ataków lwa amerykańskiego właśnie na te zwierzęta, co potwierdzają przeróżne znaleziska. Ten kot mógł również polować na gigantycznego mamuta kolumbijskiego, który także żył u jego boku. Nie wiadomo jednak, czy był w stanie zabijać dorosłe osobniki, czy tylko młodsze. Zależy to prawdopodobnie od tego, czy żył w stadach jak współczesne lwy, czy może jednak samotnie. Jak dotąd nie ma jednoznacznych dowodów na to, że żył w grupach. Niektórzy uważają, że jego ogromne rozmiary sugerują samotny tryb życia. Inni zaś twierdzą, że skoro jego najbliższy żyjący krewny, czyli lew, żyje w stadach, to możliwe, że on również tak żył. Gdyby faktycznie tak było, miałby realne szanse na powalenie dorosłych mamutów. Ba, nawet jeśli był samotnikiem, i tak stanowiłby spore zagrożenie. Badania wykazały, że młode mamuty były przez pierwsze lata życia dobrze chronione przez stado, lecz z czasem wchodziły w etap rozwoju, w którym były już wystarczająco duże, by oddalić się od matki w poszukiwaniu pożywienia, ale wciąż na tyle małe, by móc paść ofiarą lwa amerykańskiego. Paleontolodzy sądzą, że wiele mamutów ginęło właśnie na tym etapie swojego życia. To okienko, w którym lwy polowały na młode mamuty, przypadało na wiek od około 2 do 9 lat, przy czym 9-letni osobnik mógł ważyć nawet około 2 ton. Specjalizacja lwa amerykańskiego w polowaniu na młode osobniki dużych roślinożerców nie ograniczała się jednak do mamutów. Obejmowała również mastodonty amerykańskie.
Paleontolodzy uważają, że zarówno on, jak i jego konkurenci, wilki i koty szablozębne, stanowili poważne zagrożenie dla populacji młodych zwierząt megafauny, odpowiadając nawet za 17% wszystkich zgonów wśród młodych osobników tych gatunków. Sukces łowiecki lwa amerykańskiego potwierdza nie tylko jego różnorodna dieta, ale również szeroki zasięg występowania. Zamieszkiwał większą część dzisiejszych Stanów Zjednoczonych, a także południową Kanadę i północny Meksyk w okresie środkowego i późnego plejstocenu. Najstarsze skamieniałości pochodzą sprzed około 340 tysięcy lat. W obrębie tego zasięgu wydaje się, że preferował otwarte tereny, równiny i sawanny, ponieważ nie występował we wschodniej Kanadzie czy północno-wschodnich Stanach Zjednoczonych, gdzie dominowały gęste tajgi. Niektóre z tych sawann i równin były jednak wystawione na działanie mroźnych temperatur, zwłaszcza w czasie ostatniego maksimum lodowcowego, które miało miejsce między 20 a 26 tysięcy lat temu. Przypuszcza się, że lwy amerykańskie szukały wtedy schronienia w jaskiniach i mogły wyściełać legowiska trawą i liśćmi, tak jak czynią to dzisiejsze tygrysy syberyjskie. Doskonale zachowane szczątki tych kotów pokazują, że miały dwie warstwy futra. Zewnętrzną, z włosów przewodnich, tak zwanych guard hair, oraz gęsty podszerstek, co dawało im nie tylko ochronę przed zimnem, ale też taki lekko czerwonawy wygląd. Pomimo zimnego klimatu, środowisko lwa amerykańskiego tętniło życiem. Żył on wśród wielu kultowych zwierząt epoki lodowcowej, w tym wspomnianych już mamutów czy wilków, a także takich gatunków jak homoterium, pumy, kojoty, niedźwiedzie czarne, jaguary, krótkopyskie niedźwiedzie, widłorogi, bizony leśne oraz długorogie, hypolagusy, holmesiny, owce kanadyjskie, kozy śnieżne, cerwalkesy, bobry olbrzymie, buterium, różne leniwce naziemne, a nawet glyptodonty. Ponadto, ponieważ lew amerykański wciąż istniał około 20 tysięcy lat temu, współistniał także z ludźmi, którzy być może stanowili dla niego jedno z głównych zagrożeń. Świadczą o tym m.in. znalezione skupiska kości lwa amerykańskiego w pobliżu paleolitycznych osad ludzkich. Skłoniło to niektórych badaczy do spekulacji, że to właśnie działalność człowieka przyczyniła się do jego wyginięcia. Dokładny moment jego zniknięcia nie jest znany, ale najmłodsze znane szczątki tego kota pochodzą sprzed 12 877 lat. Data ta pokrywa się z tak zwanym wymieraniem czwartorzędowym, które zdziesiątkowało megafaunę końca plejstocenu. I podobnie jak w przypadku samego lwa amerykańskiego, przyczyna tego wymierania nie jest pewna. Choć w ostatnich latach za główne przyczyny uznaje się nadmierne polowania prowadzone przez ludzi oraz zmiany klimatyczne, które to razem być może doprowadziły do upadku takich gigantów jak nasz największy kot wszechczasów. Dzięki za obejrzenie tego materiału do końca. Mam nadzieję, że się spodobało i jeżeli tak, to zapraszam też do obejrzenia innych materiałów na tym kanale. Jak choćby tego o wilku strasznym, o którym ostatnio było bardzo głośno z powodu jego rzekomego zmartwychwstania. Jeszcze raz dzięki i do usłyszenia.